Załóżmy, że mamy litery A, B, C. I teraz interesuje nas, na ile różnych sposobów możemy zapisać kolejność tych liter. No, jeden z nich to nie A, B, C. Dajmy um, zobaczyć, czy możemy znaleźć pozostałe. Czyli pierwsza możliwość to zamienić B i C. Nie. To znaczy druga możliwość A, C, B. Czyli zamieniliśmy B i C. Potem możemy dać na pierwsze miejsce B. Zapisujemy A i C. Potem możemy znowu zamienić te dwa elementy. To znaczy mamy C, A. I trzecia możliwość, a właściwie piąta możliwość, albo ten trzeci krąg, to umieścić C na pierwszym miejscu. C, A, B. A teraz zamieniamy te dwa elementy, czyli C, B, A. I to jest typowy przykład permutacji. Na początku mieliśmy n elementów. N wynosiło trzy. Mamy trzy elementy. I jak to teraz zapiszemy ogólnie? Ogólnie permutacja bez powtórzeń. Tutaj nasze elementy się nie powtarzały. Zapiszemy tak. P z indeksem n, czyli to jest liczba elementów, jest równe n silnia. Wyjaśniliśmy w pierwszym wideo, co to oznacza. To jest formuła. No teraz, jeśli chcemy ustalić, jeśli nie mielibyśmy, powiedzmy, czasu, żeby to wszystko zapisać, zapiszemy P z indeksem trzy jest trzy silnia. No i to trzy silnia oznacza trzy razy dwa razy jeden i to jest sześć. I widzimy, prawda, udowodniliśmy, że naprawdę istnieje sześć różnych możliwości. Jeśli chcemy nasze elementy A B C ułożyć na wszystkie możliwe sposoby. Tak więc to jest przykład permutacji bez powtórzeń. W następnym wideo przyjrzymy się, co się dzieje, gdy mamy permutację z powtórzeniami.